Witam Was serdecznie, kochani, w tym nowym, pięknym dniu. Zacznijmy dzisiejszy dzień, od razu przejdźmy do Słowa Bożego i zacznijmy go nad krótkim rozważaniem. Cóż może być lepszego, niż zacząć dzień z Panem Jezusem, niż zacząć dzień w rozważaniu Jego Słowa, usłyszeć to, co On chce nam powiedzieć i chce nam przekazać. Przejdziemy dzisiaj bezpośrednio do Słowa Bożego i przejdziemy do Ewangelii Łukasza, dziewiątego rozdziału. Ewangelia Łukasza, dziewiąty rozdział, od dwudziestego ósmego do trzydziestego szóstego wersetu. Jeżeli macie Biblię, otwórzcie je, jeżeli nie, jak zawsze z chęcią Wam przeczytam. Ewangelia Łukasza, dwudziesty ósmy do trzydziestego szóstego wersetu. Podrozdział ten jest zatytułowany Przemienienie Jezusa. A mniej więcej w osiem dni po tych mowach zabrał z sobą Piotra i Jana i Jakuba i wszedł na górę, aby się modlić. A gdy się modlił, wyglądał oblicza jego, wygląd oblicza jego odmienił się, a szata jego stała się biała i lśniąca. I oto dwaj mężowie rozmawiali z nim, a byli to Mojżesz i Eliasz, którzy ukazali się w chwale i mówili o jego zgonie, który miał nastąpić w Jerozolimie. A Piotra i jego towarzyszy zmógł sen. A gdy się obudzili, ujrzeli chwałę jego i tych dwóch mężów, którzy przy nim stali. A gdy oni, roz, roz, e, a gdy oni rozstawali się z nim, Piotr, nie wiedząc co mówi, rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze nam tu być. Uczyńmy więc trzy namioty. Jeden Tobie, jeden Mojżeszowi i jeden Eliaszowi. A gdy on to mówił, powstał obłok i zaciemnił ich, i zlękli się, gdy wchodził w ten obłok. A z obłoku odezwał się głos: Ten jest Syn mój wybrany, jego słuchajcie. A gdy, a gdy ten głos się odezwał, okazało się, że Jezus był sam. A oni przemil-, przemilczeli to i w owych dniach nikomu nie mówili nic o tym, co widzieli. Ewangelia Łukasza, dziewiąty rozdział, od dwudziestego ósmego do trzydziestego szóstego wersetu. Moi drodzy kochani, dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie, na pytanie, które praktycznie zadają nam, kiedy wychodzimy dzielić się dobrą nowiną o Panu Jezusie. Praktycznie zadają nam za każdym razem i to nawet kilkakrotnie. Zadają nam pytanie, dlaczego nie modlimy się do Maryi i czy my Maryi nie uznajemy i czy Maryi nie uważamy. Typowe pytania pod kątem Maryi, Matki Jezusa.
Któregoś razu rozmawiałem też z pewną kobietą i ona mnie zaprosiła na spotkanie i powiedziała: hej, my robimy tam spotkanie, modlimy się, może by pan do nas przyszedł. I w trakcie tej rozmowy okazało się, że ta kobieta mówi, że modli się na różańcu do Maryi. I ja jej powiedziałem: proszę panią, modlimy się tylko do Jezusa, taka jest Jego wola, nie modlimy się do Maryi. Pan Jezus powiedział o sobie, że On jest jedyną drogą do Ojca. Ona mówi, a ta pani powiedziała, ach tam, ach tam. Ale ja mówię, proszę panią, to mówi Słowo Boże, to mówił Pan Jezus. Pan Jezus powiedział też o sobie, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ja jestem światłością świata, ja jestem wodą życia, ja jestem tym, o którym mówi całe Pismo. I ta pani jakby dawała różne argumenty, ale cały czas odpowiadałem jej na podstawie słów Pana Jezusa, że Pan Jezus jest tym jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, człowiekiem. Właśnie On, Chrystus, jest jedynym pośrednikiem. Nie ma innych pośredników. Nie ma innej drogi do Boga Ojca, jak tylko poprzez Jezusa Chrystusa. I, takiej, i tak tej pani mówiłem, odpowiadałem, aż w końcu ona powiedziała, Pan tylko ta Biblia i Biblia. Powiedziałem, no, jako chrześcijanie, czyli uczniowie i naśladowcy Pana Jezusa Chrystusa, trzymamy się Biblii, ponieważ Biblia jest wyznacznikiem tego, czego Pan Bóg od nas chce. Pan Bóg spisał całą swoją wolę w Słowie Bożym. Ponadto ewangeliści spisali pod natchnieniem Ducha Świętego życie, służbę, misję Pana Jezusa Chrystusa. I Słowo Boże, jak samo o sobie mówi, nie może być naruszalne. Nie można nic do niego dodać, ani nic od niego odjąć. I ta nasza rozmowa się zakończyła. Ale tak naprawdę ta rozmowa się zakończyła z tą kobietą, ale ta rozmowa trwa od wielu, wielu, wielu lat, na wielu różnych płaszczyznach, w różnych rozmowach z różnymi ludźmi. I przyznam się szczerze, że czasami ludzie, którzy nawet specjalnie nie wierzą w Boga, którzy, których wiara w Boga nic w życiu codziennym nie znaczy, są na nas, na nas, kiedy mówimy, że my nie modlimy się do Maryi, bo nie modlimy się, mówimy, że to jest sprzeczne z wolą Bożą, dlatego to nie robimy. I zauważyłem też, że ludzie, którzy naprawdę nie mają nic wspólnego z Bogiem na co dzień, po prostu oburzają się na nas. Oburzają się, kiedy na naszych ewangeliz- ewangelizacjach, kiedy w naszych nawet codziennych rozmowach o Bogu mówimy: nie, Pan Jezus jest jedyną drogą do Boga Ojca. Pan Jezus jest jedynym pośrednikiem i żaden inny pośrednik nie ma prawa bytu.
Te codzienne rozmowy skłoniły mnie właśnie do przeczytania tego, tego werset, tej historii z Ewangelii Łukasza, którą się z wami dzisiaj na początku dzieliłem, po to, żeby rozwiać pewne wątpliwości, po to, żeby było jasne, po to, żeby ktoś, kto ma też wątpliwości, jeżeli ty masz wątpliwości, czy powinieneś modlić się tylko do Jezusa, czy też do Maryi, to chciałbym dzisiaj na podstawie Słowa Bożego rozwiać te wątpliwości i powiedzieć, że Pan Jezus jest jedyną drogą do naszego Boga Ojca. I ten fragment, który dzisiaj czytałem, nie jest tak po prostu przeczytanym fragmentem, ponieważ wszystko zaczęło się od Boga Ojca. I Bóg Ojciec powiedział uczniom, apostołom już wtedy, wskazując na Jezusa, bo to na górze przemienienia sam Bóg powiedział: ten jest Syn mój wybrany, tego słuchajcie. Cała Biblia, Ewangelie, listy apostolskie, dzieje apostolskie, Księga Objawienia cały czas wskazują na jedną osobę, na osobę Pana naszego, Jezusa Chrystusa i tylko na Niego. Nie ma innej drogi. Nie ma innej drogi do Boga, jak tylko poprzez Pana naszego Jezusa Chrystusa. W Ewangelii Jana, czternastym rozdziale i szóstym wersecie Pan Jezus mówi tak: ja jestem drogą, prawdą i życiem. I nikt nie przychodzi do Boga Ojca, jak tylko przeze mnie. I już tutaj Pan Jezus rozwiązuje kwestię, czy jest inna droga do Boga. Nie ma innej drogi, tylko poprzez imię Jezusa. Jeżeli chcesz się pojednać z Bogiem, jeżeli chcesz wołać do Boga, to możesz tylko poprzez imię Jezusa. Tylko to jest jedyna właściwa droga. Nie ma innej drogi, nie ma też innych pośredników. Pierwszy list Tymoteusza, drugi rozdział, piąty werset też rozwiązuje tą kwestię. Apostoł Paweł pisze tak. Jeden jest, posłuchajcie, jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi. Człowiek, Chrystus Jezus. Apostoł Paweł tutaj pisze, że tylko jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi. Człowiek, Chrystus Jezus. I znowu wskazuje na Jezusa Chrystusa. Więc, więc i apostoł jako człowiek mówi, że jest tylko jeden pośrednik. Jezus mówi o sobie, ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Boga Ojca, jak tylko przeze mnie. I wreszcie w tym samym fragmencie, od którego zacząłem dzisiejsze rozważanie, jest napisane, że sam Bóg wskazał na Jezusa i powiedział, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie.
Więc moi drodzy, całe Pismo, sam Bóg, Jezus Chrystus i apostołowie wskazują, że jest tylko jedna droga do naszego Boga a Ojca. I tą drogą jest Jezus Chrystus. I On jest jedyną drogą i On jest jedynym pośrednikiem i nie ma żadnej innej drogi. Czasami zadajecie pytanie, no ale to przecież nic złego. Przepraszam, twierdzicie, nie zadajecie pytanie, moi drodzy. Czasami twierdzicie, moi drodzy, że no przecież to nic złego, jeżeli modlę się do Maryi. Wiecie co? W naszej polskiej kulturze Maryja zajęła szczególne miejsce jako matka Jezusa, jako pośredniczka, orędowniczka, jako ta matulka, która może wybłagać pewne łaski u Pana Boga. I przesiąkło to tak mocno w naszą kulturę, że czasami okej, posłuchacie, że być może Jezus jest jedyną drogą, ale to nic złego, jeżeli modlimy się do Maryi. Ale moi drodzy, ten Bóg, który dał nam Słowo Boże, ten Bóg, który stworzył ten świat, ten Bóg, który darował nam winy przez Jezusa Chrystusa, nie powiedział, że są różne drogi. Powiedział, że jest jedna droga, że jest tylko jedna droga do Boga poprzez imię Jezusa Chrystusa. I nie tylko, nie jest to Bogu obojętne, czy się modlisz przez Maryję, ale jest to wrogie Jego istocie. Nie można modlić się do nikogo innego, nie można wołać do kogo innego. Nikt inny nie jest pośrednikiem ani orędownikiem, jak Jezus Chrystus. I nie tylko nie jest to neutralne, ale jest to grzechem. I ten grzech ma szczególne imię w Biblii. Ten grzech się nazywa grzechem bałwochwalstwa. Oddawanie czci, oddawanie hołdu, oddawanie jakikolwiek uwielbienia, adoracji Maryi jest poważnym grzechem, jest potężnym grzechem, grzechem bałwochwalstwa. I nie tylko nie jest to neutralne, nie tylko nie jest to grzechem, ale jest to szczególnym grzechem, jest to grzechem bałwochwalstwa, obrzydliwością, obrzydliwością przed samym Bogiem. Bóg brzydzi się tym i Bóg na pewno nie wysłuchuje tej modlitwy, moi drodzy. Albo wierzysz Bogu, albo wierzysz swoim przekonaniom, albo wierzysz tradycji, swoim przekonaniom, albo temu, jak ci się tylko wydaje. Tylko te trzy rzeczy, które wymieniłem, tradycja, przekonanie, jak ci się wydaje, jest niezgodne z Bożą, Bożą wolą. Ja często o tym mówię i dzisiaj też muszę o tym wspomnieć, że po to Bóg dał nam Słowo Boże, po to dał nam Biblię, Po to dał ją nam, ponieważ wiedział, jacy jesteśmy słabi, jacy jesteśmy ułomni, jakie mamy tendencje do, do takiego religijnego życia, do takiego religijnego namaszczenia, ale nie mającego nic wspólnego ze Słowem Bożym. Dlatego Bóg zesłał, dał nam, przepraszam, Słowo Boże, żebyśmy czcili Go i uwielbiali tak, jak On tego sobie życzy i tak, jak On tego pragnie. I dlatego mamy spisaną całą Bożą wolę w Jego Słowie. Jeżeli coś robisz, co jest niezgodne z Jego wolą, wolą Bożą, to grzeszysz. Grzeszysz i żyjesz w grzechu. Na końcu Słowa Bożego, w ostatnich słowach jest napisane, kto odejmie coś ze słów tej księgi, temu będzie odjęte, a kto doda coś do słów tej księgi, temu będzie dodany plag. Zobaczcie, moi kochani drodzy, nasz kraj, myślę, że już doszliśmy do momentu, w którym mogę wam śmiało powiedzieć na podstawie Słowa Bożego, że jakiekolwiek modlitwy do Maryi, do papieża, poprzez pośredników, orędowników są potężnym grzechem, są grzechem bałwochwalstwa i nie tylko Bóg tego nie chce, nie toleruje, ale się tym brzydzi. Brzydzi się tym. Ponadto jeszcze dodam do tego, że prawie na każdym skraju naszej polskiej wsi, miasteczka, na każdym prawie skrzyżowaniu jest jakaś świątynka ku czci Maryi. Praktycznie wszędzie jest jakiś obraz i kult maryjny jest uprawiany. I zobacz sobie w Biblii, co też Bóg mówi na to, a powiedział i wyraził się już do, też dokładnie o tym w pierwszym przykazaniu. Czy znasz Boże przykazanie? Czy znasz dekalog? Nie ten, który nasz polski tradycyjny Kościół ci podaje, ale ten, który Bóg ustanowił. W polskim tradycyjnym katechizmie pierwsze przykazanie jest takie: nie będziesz miał innych bogów obok mnie. I już koniec i leci dalej. Drugie, trzecie, czwarte przykazanie. Ale to jest tylko pierwsza, pierwsze zdanie z całego Bożego przykazania, ponieważ dalej idzie to tak. Teraz będę parafrazował. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił sobie żadnych obrazów, żadnych figur. Nie będziesz się ich, im kłaniał i nie będziesz ich czcił. Bóg brzydzi się jakąkolwiek też formą oddawania czci obrazom, figurom, rzeźbom, oddawania im hołdu, adoracji, powierzania im swojego życia, czczenia tego i ubóstwiania i modlenia się do Niego. Więc mamy tutaj już pełny jakby obraz totalnego, potężnego bałwochwalstwa, które jest w naszym kraju. Nie dość, że ignorujemy Boga, I nie wołamy tylko do Jezusa Chrystusa, tak jak Bóg tego sobie życzył, ale ustanowiliśmy sobie orędowników, pośredników, współodkupicieli. Ustanowiliśmy sobie, powiem wprost, ustanowiliśmy w naszym kraju, w naszej polskiej kulturze kult maryjny i on jest tak potężny i tak wielki, że miliony ludzi odciąga od żywego Boga. Odciąga od żywego Boga i pcha w ramiona grzechu, pcha w ramiona diabła, pcha w ramiona bałwochwalstwa. Wiem, że to, co teraz mówię, łamie sposób myślenia każdego Polaka. Wiem, że jeżeli jesteś tu pierwszy raz i słuchasz mnie, możesz być oburzony. Jeżeli dosłuchaj do tego miejsca, możesz być zły na mnie, ponieważ łamie twój sposób myślenia. I zawsze, kiedy to ludziom mówimy na ulicy, są oburzeni. Ale cóż my możemy powiedzieć? My mówimy tylko to, co powiedział Bóg. My tylko zwiastujemy to, co jest napisane w Słowie Bożym. Jeżeli masz z tym problem, to kłóć się z Bogiem. To powiedz Bogu, spytaj się Boga. A jeszcze lepiej zrób w pokorze, otwórz Słowo Boże i zacznij je czytać. Niech sam Bóg ci odpowie na te dylematy, które teraz możesz mieć. Moi drodzy, moi kochani Polacy, ludzie, którzy to słuchacie, zobaczcie, pokażę wam teraz dwie strony bałwochwalstwa i efektów tego. Czcim w Polsce kult maryjny jest bardzo potężny. Kult figur, kult obrazów, czczenia tego wszystkiego, adoracji, ubóstwiania. W naszej Polsce jest prawie że wryte w nasze D N A i bardzo mocno działa. Prawie każdy przeciętny Polak woła do Maryi albo uważa ją, jak nie lepszą od Jezusa, to przynajmniej na tym samym poziomie. Ale tak jak wam pokazałem, Bóg, Jezus i apostołowie wskazywali tylko na Chrystusa. Całe słowo wskazuje na Chrystusa. I wszystko, co za poza Chrystusem, jest grzechem. Grzechem bałwochwalstwa. I nasz polski kraj utopiony jest w bałwochwalstwie. Jesteśmy narodem bałwochwalców. I teraz zobaczmy drugą stronę medalu. Pan Bóg powiedział, że ci, którzy Go czczą w duchu i w prawdzie, będą przez Niego chronieni, strzeżeni. Bóg Jest Bogiem, który chce dbać o swoje dzieci, który nawołuje na różne sposoby, żebyśmy przyszli do Niego i pili z Jego źródeł wody, żebyśmy całym siebie powierzyli Chrystusowi i tylko Jemu zaufali, żeby tylko On był jedyną drogą, żeby On był pośrednikiem. A jak wam wykazałem, nasz kraj jest krajem bałwochwalczym. Więc nie dziw się, że historia Polski to historia nienawiści, historia wojen, historia rozbiorów. Zobaczcie, trzy rozbiory za nami. Ledwo odzyskaliśmy niepodległość, już mieliśmy następną. Znaczy trzy rozbiory, pierwsza wojna, chwila spokoju, druga wojna, która była dla nas miażdżąca. Po wojnie mieliśmy następną okupację sowiecką, która skończyła się dopiero w latach dziewięćdziesiątych tak naprawdę. Jak do tej pory żyjemy? Jesteśmy narodem skłóconym, nienawidzącym się. Jesteśmy narodem, który tak naprawdę przez kult bałwochwalczy żyje pod przekleństwem. Nie znamy spokoju, nie znamy miłości, nie wiemy tak do końca, co to znaczy żyć wolnym człowiekiem, ponieważ jesteśmy krajem totalnie, totalnie pociachanym przez rozbiory, okupację, przez komunę. Cały czas coś się w nas dzieje z nami, a jak nie, to zobaczcie wokół teraz, ile wojen jest na tle politycznym chociażby. Moi drodzy kochani, to wszystko nie wzięło się znikąd. To wszystko się wzięło stąd, że żyjemy pod przekleństwem bałwochwalstwa. Możesz też zobaczyć sobie, jak w dawnych czasach, w Starym Testamencie, że kiedy lud wybrany Izrael czcił Boga, tak jak Bóg tego sobie życzył, to byli najbezpieczniejszym krajem. Sam Bóg o nich dbał. Ale później coś się zawsze pojawiało, że pojawiały się różne świątynki, Aszery i innych bóstw. I zazwyczaj to były takie same kobiece bóstwa. I wtedy zaczynało nadciągać przekleństwo nad Boży naród. Były wojny, nieszczęścia, były niewole dwie bardzo potężne i złe dla Izraela. Ale zanim do tego doszło, Bóg zawsze wysyłał swoich proroków i mówił: pokutujcie, upamiętajcie się z grzechów, nawróćcie się, odwróćcie się od bałwochwalstwa, odwróćcie się i spalcie wszystkie świątynki, zniszczcie je, ponieważ ja powiedziałem, że nie będziesz miał żadnych bogów innych, nie będziesz miał obrazów, nie będziesz ich czcił, nie będziesz sobie figur robił. Masz mnie, świętego Boga, czcić, a wtedy ja będę się za tobą wstawiał, będę cię chronił, będę cię strzegł, będę cię prowadził. To mówił Bóg. Ale jeżeli wybierzesz przekleństwo i będziesz czcił bałwany, to marny twój los. I tak się kończyło. Izrael szedł do niewoli. Izrael cierpiał. Jerozolima była zniszczona, a Boży lud był w niewoli. Dlatego, że wybrali bałwochwalstwo. Dlatego, że zaczęli żyć nie tylko w nieposłuszeństwie względem Boga, ale ignorowali Go. Czemu tyle wojen, nieszczęścia jest w Polsce? Czemu nie jesteśmy zgodnym narodem? Czemu jak ledwo coś dostaniemy niepodległość, to jakiś okupant się pojawia? Ano pewnie dlatego, że powierzyliśmy nasz kraj fałszywym bogom. Dlatego właśnie, że modlimy się do Maryi i prosimy ją o wstawiennictwo za nasz naród. Modlisz się do fałszywych bogów? Modlisz się do demonicznego bóstwa? Masz co chciałeś. Przekleństwo. Masz co chciałeś. Wiem, że to, co czyta, to, co dzisiaj ci mówię, może cię obrazić, może obrazić twoje uczucia religijne. Ale wolę, żebyś był obrażony na mnie, ale zweryfikował swoją wiarę i to, komu powierzasz swoje życie i to, komu zaufałeś, niż żebyś w zgodzie ze mną poszedł do piekła. Ponieważ czczenie czegoś innego niż Chrystus, ponieważ, ponieważ czczenie bałwochwalstwa i bycie częścią tego systemu bałwochwalczego zaprowadzi cię do piekła. Mam nadzieję, że na podstawie Słowa Bożego wykazałem ci, że jest tylko jeden Bóg, że jest tylko jedna droga, że jest tylko jeden pośrednik do Boga Ojca, Jezus Chrystus, i nie ma innej drogi. A wszystko inne jest grzechem bałwochwalstwa, a wszystko inne zaprowadzi cię do piekła. Prawdą jest też, że tych samych ludzi, których spotykam, że właśnie mi mówią, czemu się nie modlimy do Maryi. Kiedy z nimi się dalej rozmawia, ci ludzie nie mają pokoju w duszy, ci ludzie nie mają problemów grzeszyć, ci ludzie nie mają problemu żyć, jakby nie znali nigdy żywego Boga. I faktycznie nie znają Go. Znają tylko jakieś religijne formy życia, których Bóg nigdy nie chciał. Więc jeżeli dociera do Ciebie dzisiaj to, co mówimy, jesteś jednym z tych kochanych Polaków, pobożnych Polaków, ale modlisz się do Maryi, czcisz ją, adorujesz. Jeżeli ona jest Twoim orędownikiem, pośrednikiem, jeżeli myślisz, że ona coś może Ci wskórać u Boga Ojca, to dzisiaj chciałbym Ci pokazać i mam nadzieję, że wykazałem to, że żyjesz w grzechu. Że żyjesz w grzechu, jesteś w buncie przeciwko Bogu.
Ktoś kiedyś cię okłamał. Ale dzisiaj jest dobry dzień, dzisiaj jest dobry moment, żeby zawrócić, żeby odwrócić bieg tego wszystkiego i przyjść do dawcy życia, przyjść do jedynego prawdziwego pośrednika, przyjść do Jezusa Chrystusa. Niech On będzie Twoim jedynym Zbawicielem. Niech On będzie Twoim jedynym pośrednikiem. Niech On będzie ten, któremu powierzysz swoje życie i będziesz Go uwielbiał, ubóstwiał. Ewangelia Jana czternaście sześć. Słowa Jezusa niech się wyryją w Twoim sercu, ponieważ tam jest wszystko i tak naprawdę to, co dzisiaj mówię, to mógłbym przeczytać te słowa Pana Jezusa i skończyć to nagranie i, i to byłoby wszystko. Pan Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. I nikt inaczej nie przychodzi do Boga Ojca, jak tylko przeze mnie. Nie ma innej drogi do Boga, jak tylko Jezus. Nie ma innej ofiary, jak tylko krew Jezusa Chrystusa. Nie ma innej drogi, nie ma innego pośrednika, jak Jezus Chrystus. A wszystko inne jest grzechem, a wszystko inne jest złem, a wszystko inne jest bałwochwalstwem. Moim pragnieniem jest to, aby ten kraj przejrzał na oczy, aby ten kraj i ty pokutowali z grzechów tego, że czciliśmy fałszywych bogów, że powierzyliśmy nasze życia, nasz kraj bałwanom. I żebyśmy pokutowali z tego i nawrócili się. I żebyśmy tak naprawdę powierzyli ten kraj, powierzyli nasze dusze, powierzyli nasze zbawienie Jezusowi Chrystusowi, bo tylko On jest godzien chwały, bo tylko On jest godzien czci, bo tylko On jest godzien uwielbienia. I nie ma innej drogi, mój drogi, i nie ma innej drogi. Zaufaj Jezusowi, zaufaj Bogu. Przekonaj się sam o tym, co dzisiaj mówiłem. Weź Słowo Boże, weź Biblię i skonfrontuj swoją wiarę. Wyrzuć tradycję. Wyrzuć przekonania. Wyrzuć tego, co ci inni mówią i jak każą ci wierzyć. Na to, co ja mówię, zweryfikuj ze Słowem Bożym. I przekonaj się sam, jaka jest wola Boża, czego Bóg od nas żąda i czego chce, a czym się brzydzi. A wtedy przekonasz się sam, że ten cały polski kult maryjny jest jednym wielkim grzechem bałwochwalstwa, z którego musimy pokutować. Jeśli nie będziemy pokutować, to cały czas będziemy w kraju naszym mieli to, co mamy.
A i my nie zaznamy pokoju, nie zaznamy radości i spełnienia z Bogiem. A i my nie zaznamy zbawienia. Więc już dzisiaj idź do Jezusa Chrystusa, porzuć grzech. Jeżeli żyjesz w grzechu bałwochwalstwa, jeżeli modlisz się do Maryi, jeżeli modlisz się do jakichś innych pośredników, świętych Krzysztofów, Antoniów, czy jakichś tam innych, ja nie wiem. Już to Ci wykazałem na podstawie Słowa Bożego. Jest tylko jedna droga, jest tylko jeden pośrednik. Wszystko inne jest grzechem, wszystko inne zawiedzie Cię, wszystko inne zaprowadzi Cię do piekła, a nie do prawdziwego Boga, Jezusa Chrystusa. Niech Was Bóg błogosławi. Jeżeli, jeżeli przekonałem Was, jeżeli Was przekonałem tym krótkim rozważaniem, to jesteście w dobrym miejscu, to jesteście w miejscu, w którym Jezus Chrystus mówi: oto jestem, czekałem. Porzuć, porzuć pośredników, porzuć innych bogów, przyjdź do mnie, ja Ci dam zbawienie, ja Ci dam wszystko, czego potrzebujesz. Ja otworzyłem drogę do Boga Ojca. Niech Was Bóg błogosławi. Chwała Jezusowi, chwała tylko Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi. Bądźcie błogosławieni. Pokój wam.